Chciałem zrobić krótkie wprowadzenie, żeby wam powiedzieć później po, o tym, do czego wzywa nas Madonna.
Evo kažem, šesnaest godina je od kada je Gospa s nama,
Minęło już szesnaście lat, od kiedy Madonna jest z nami.
od kada je, od kad nas poziva,
Od kiedy nas wzywa,
od kad nas želi dobro,
od kiedy pragnie dla nas dobra,
od kad nas želi voditi dobro, prema dobru i pokazivati nam dobro.
od kiedy pragnie nas prowadzić w kierunku dobra i pokazywać nam dobro.
Ona dolazi da donese lijek našim bolima.
Ona przychodzi, aby przynieść lekarstwo dla naszych chorób.
Ona želi podignuti ovo griješno čovječanstvo,
Ona chce podźwign- podźwignąć to grzeszne człowieczeństwo, ludzkość,
pozivaj, pozivajući ga neumorno na mir.
wzywając go niestrudzenie do pokoju.
Ona dolazi kao kraljica mira,
Ona przychodzi jako królowa pokoju,
kada želeći nas voditi tim putem mira i pokazivati nam kako doći do mira.
pragnąc prowadzić nas drogą pokoju i pokazywać nam, w jaki sposób dojść do pokoju.
Gospa nije došla da nam donese strah.
Matka Boża nie przyszła po to, aby przynieść nam strach.
Ona, njoj je stalo da mir zavlada između Boga i čovjeka, između ljudi.
Ona chciała, aby zapanował pokój między Bogiem i człowiekiem i pomiędzy ludźmi.
Ona dolazi da nas uzme za ruku i da nas dovede ka miru i ka Bogu.
Ona przyszła po to, aby wziąć nas za rękę i doprowadzić do pokoju i do Boga.
Ona dolazi da nas uči, da nas odgaja i da nas upozorava na ono što nije dobro.
Przychodzi po, po to, by nas uczyć, by nas wychowywać i żeby ostrzegać nas przed tym, co jest złe.
Prema tome, u jednoj poruci ona kaže: